Tak się podziało w rajdzie, że wylądowałeś na trzeciej pozycji w generalce.
No tak, ten fakt bardzo mnie nie smuci, ale też niezbyt cieszy, bo mam świadomość, że to nie dzięki tempu jak, jakiemuś dobremu, tylko po prostu dzięki pechowi Maćka głównie. No ale no pechowo bardzo, bo to dosłownie ostatni, ostatni zakręt na tym O S-ie, dosłownie ostatni zakręt na, na tym O S-ie. E, nie, nie wiem, co się stało, bo, bo dużo nie widziałem, bo przejechaliśmy po prostu tylko obok, e, Maciek stał trochę dalej. E, no, no, my nie byliśmy raczej w stanie w równej walce dzisiaj się do kolegów e, podłączyć, więc gdzieś tam po cichu nawet w samochodzie mówiliśmy, że no jedyna opcja dla nas to po prostu pilnować Tomka Kuchara, e, patrząc na, na, na punkty w całym sezonie, no i Tomkowi też zepsuł się samochód, także e, no dzięki, dzięki temu nasza sytuacja wygląda dobrze, natomiast e, tak jak mówię, no to nie, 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 nie jest to jakaś rzecz, która by mnie specjalnie cieszyła. Z drugiej strony O S był trudny, no my po prostu taktycznie go przejechaliśmy i e, jeśli mogę szukać to jakichś pozytywów, to takich, że potrafimy pomimo niesprzy-, bo czasami tak po prostu jest, że rajd się nie układa e, i taki jest ten rajd dla nas, e, to pomimo tego gdzieś po-, potrafiliśmy e, pomimo tego jechać i, i trzymać się na drodze i jakimś tam tempem podróżować, także to tyle na tą chwilę. No raczej będziemy teraz starali się po prostu pilnować pozycji.